Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was w końcu na pięć dni pięć stylizacji. Ja mówię w końcu, dlatego że w końcu wracam dzisiaj do biura. Od dziś oficjalnie wszystkie non-essential biznesy mogą wrócić do pracy, chociaż mój był essential, ale pracowałam z domu, także dzisiaj już wracam oficjalnie do biura i w końcu mogę się ubrać, uszykować, wyszykować i iść. Także dzisiejszy outfit na rozgrzewkę, ale będą to dzienne po prostu stylizacje takie wiosenno-letnie. Jeżeli chodzi o makijaż, to jest to mój standardowy <laughs> brązowy makijaż. Na ustach mam pomadkę z... Patrz, jak coś przywlókł mojego kapcia. Z L'Oreala w kolorze chyba No Shame. Jeżeli chodzi o biżuterię, to na uszach mam moje koluszka złote, które dostałam od mojej mamy, one były mojej babci. Jeżeli chodzi o szyję, to mam bardzo ładny naszyjnik Ewa, personalizowany i odkąd mam te personalizowane rzeczy, to je często noszę, także pokażę wam jeszcze, na pewno w tygodniu będę go mieć. Złoty i mam na sobie zegarek złoty, mój set pierścionków, tu mam zaręczynowy, pamiątkę po babci i mój z serduszkiem, który kupiłam na urodziny i pokażę wam do lustra, a jeszcze buty wam może pokażę, to potem pokażę wam do lustra resztę. Jest czarno, więc nie za bardzo widać, ale mam nadzieję, że jakoś to w programie rozjaśnię. Ale mam na sobie ten taki płachto, mm, płachto płaszczyk z Zary, który widzieliście w haulu, jednak go zostawiłam. On jest taki bardzo lekki. On ma takie rękawy trochę trzy czwarte, więc y, lubię nosić do niego zegarek albo jakieś bransoletki. Pod spodem mam po prostu zwykły top czarny, taką w stylu kami, halkowy. Halkowy top i jeansy. Te jeansy to są jeansy Zary, które też widzieliście w haulu. I moje buty to są takie baletki a la Chanel pikowane z Asosa. Więc całość bardzo prosta, wygodnie, na szybko. To mam na ramionczkach, ale wiecie, żeby coś było na ramionach, ale nie było za gorąco. I do tego dzisiaj biorę Shopera. Shopper Shine, bardzo go lubię, chyba najbardziej ze wszystkich, najczęściej go noszę. Także taka dzienna stylóweczka. Brudne lustro, obiecuję, że jutro już będzie czyste. <laughs> Także taka stylizacja. Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj pada deszcz. Dzisiaj pada deszcz, dlatego mam busz na głowie. I zawsze tak jest, że jak pada deszcz i jest tak właśnie wilgotno, to moje włosy są strasznie napuszone, chociaż wczoraj je prostowałam, to się napuszyły, ale nie będę ich prostować po raz drugi, także spinam tutaj taką kitkę, albo ewentualnie sobie zrobię jeszcze z tego ananasa, tego koczka. Uuu, Grażynka z grzyweczką mi wyszła. O, czekajcie.
O, ekstra. Jeżeli chodzi o makijaż, no to jest to mój standardowy brąz. A jeżeli chodzi o usta, to dzisiaj jest I'm Nude od Jeffree Stara. Mam na sobie z biżuterii kolucha. Mam na sobie E literkę. Wczoraj miałam Ewa, dzisiaj mam E. Jeżeli chodzi o dzisiejszy outfit, to mam na sobie białą koszulę, to jest taka sukienka, tunika. Do tego mam, już wam pokazuję. Do tego mam leginsy skórzane i mokasyny z Primarka. Ta koszula założę chyba dzisiaj właśnie Naked Bee z neonem. Pierścionki to moje. Czekajcie, odsunę to wszystko, żeby wam pokazać. O, mam białą koszulę. Ona jest taka dość dłuższa. Ona pochodzi z Zary. Na dole mam właśnie legginy. Miałam umyć lustro, dalej tego nie zrobiłam. <laughs> Na dole mam leginsy, ale skórzane z Primarka. No i właśnie buty również z Primarka i myślę, że fajnie do tego będzie wyglądać torebka Naked Bee. Come on, come on. Spóźnię się. O, myślę, że fajnie będzie wyglądać. Tutaj jest neonik. Pasuje do butów. No i tak naprawdę tyle. Więc do zobaczenia jutro. Hej, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj nie mam czasu, bo już jestem spóźniona. Jak za trzy minuty nie wyjdę, to się spóźnię. Ale dzisiaj makijaż podobny do wczorajszego, brązy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy outfit, to nie mam żadnych dodatków na uszach, bo tak jak mówię, spieszę się, lecę, śpieszę się, lecę, tylko mam pierścionki, których nie ściągam. I jeżeli chodzi o moje włosy, no to nadal mamy pogodę na deszcz, więc nic z nimi nie robię, bo są po prostu puszem. Także wysuszyłam je po prostu w nocy po myciu i no i takie są. Nic z nim nie będę robić. Nie odsunę kwiatka, także mam nadzieję, że coś zobaczycie. Ale mam na sobie... Uuu, rozjaśnię was. Halo, halo. O. Mam na sobie marynarkę z H and M-u. Ona jest o dwa rozmiary za duża i jest taka, wiecie, oversize'owa, także muszę sobie w niej podwijać rękawy, żeby to mm, fajnie wyglądało, ale podoba mi się też taki większy krój. Mam zwykły top, taki półgolf z Tesco w takim kolorze kaki, z trochę dłuższym rękawem. Mam spodnie z wysokim starem z Zary, to już kiedyś, kiedyś w haulu mogliście widzieć. Eee, I tak naprawdę mnie nie widać, ale na nogach mam, teraz jest za jasno, a na nogach mam te mokasyny, co miałam wczoraj. Jeżeli chodzi o torebkę, to biorę swojego czarnego shopera, dlatego że tutaj mi się mieści laptop i wszystko, co muszę mieć pod ręką. Także taka sytuacja. Lecę, słuchajcie. Hej, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj taki mordochwyt z rana. Yy, ale dzisiaj kolejny dzień deszczu.
Mm, dzisiaj kolejny dzień puszu na głowie. Nie znoszę tego, no ale już przywykłam. Dzisiaj jest dzień, gdzie ja muszę być na luzie. Może nie muszę, ale dzisiaj chcę być na luzie, na sportowo, yy, dużo latania, takie tam rzeczy. I jeżeli chodzi o to, co mam na sobie, to mam po prostu zwykły podkoszulek, tym razem szary. To jest jed-, dwa podkoszulki mam szare, ten i jeszcze jeden ciemny. Są jedyne podkoszulki szare, które ja noszę. Mm, I jeżeli chodzi o ten top, to sparowałam go z jeansami. Jeszcze nie wiem, chyba ubiorę moją kurtkę, tą Big Trio, więc pokażę Wam po prostu, jak już będę wychodzić. Ale dzisiaj, jeżeli chodzi o makijaż, to standardowo brązy na ustach I'm Nude od Jeffree Star, tak jak wczoraj. Jeżeli chodzi o biżuterię, to też jest taki standard. Teraz chodzę cały czas w tych literkach, albo E, albo napis Ewa e, od Mateusza. E, a jeżeli chodzi o pierścionki, to też jest standard, tylko dzisiaj bez zaręczynowego. E, na uszach nic nie mam, bo dzisiaj jest taki właśnie sportowy, luźny dzień, tylko chcę, żeby coś się po prostu zadziało. Jeżeli chodzi o dół, to mam dżinsy z Zary, one są bardzo wygodne. Także myślę, że... O, mam dwie różne skarpetki, kurde. Ja chciałam się postarać, no ale są różne. Ma, jedna jest beżowa, druga jest kremowa. E, ale tak. I zarzucę sobie po prostu parkę na to i chyba beżową torebkę i, i jakieś białe adidaski. I taki będzie dzisiejszy outficik dzienniaczek. Ja się właśnie zbieram do wyjścia, także pokażę Wam stylówę na dziś. Jest to moja kurtka, tak jak mówię, to jest kurtka, która robi, cał, robi całą robotę, więc pod spód tylko jakiś podkoszulek. Tak sobie tu ją rozpiłam do połowy, bo pada deszcz, więc ona jest fajna, bo jest wodoodporna, deszczoodporna. Dzisiaj Naked Bee z łańcuchem i z neonem. Buty, które ubrałam, to są buty z T K Maxa z Guessa, które kupiłam już dawno temu. Bardzo je lubię, są wygodne, więc całość jest taka namiotowa, bardzo wygodna. A słuchajcie, na taką pogodę, gdzie leje i gdzie kaptur będę miała w dziewięćdziesięciu procentach na głowie, to nic lepszego mi nie potrzeba. Także uciekam. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło, pam pam pam, wyostrzysz się dzisiaj? Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. W kolejnym, ostatnim już tak naprawdę outficie powiem Wam, dobrze, refleksję na koniec. Dzisiaj siedzę w domu, także dzisiaj totalnie na luzie, mam na sobie makijaż, który już ma cały dzień tak naprawdę, bo jest już popołudnie. I tak się kapnęłam, że właśnie mm, dzisiaj jest dzień numer pięć i zapomniałam rano nagrać, także jestem teraz, ale tak naprawdę mam na sobie tylko sukienkę, coś w czym dzisiaj cały dzień chodzę. Jest to sukienka z Asosa, zaraz Wam ją pokażę. Jeżeli chodzi o makijaż, to mam dzisiaj tylko krem B B Z Resibo i trochę bronzera. Na ustach mam pomadkę Fever z L'Oreala, to jest taki pomarańcz. Jeżeli chodzi o biżuterię, to mam dzisiaj tylko ten łańcuch z Doroty Perkins, który widzieliście, i mam na sobie tylko i wyłącznie sukienkę z Asosa. To jest sukienka, kocham ją. Na Instagramie też Wam ją pokazywałam. E, to jest sukienka taka zwykła, pasiasta, bawełniana, idealna i na co dzień, i do chillowania, i tak naprawdę można z nią różne rzeczy robić, bo można sobie tutaj dużo łańcuchów dać, ubrać szpilki, będzie bardziej elegancko. Mm, można tak właśnie na luzie jako podomka w niej chodzić. Więc taki zwykły, nie mam nawet skarpet, po prostu siedzę w domu i sobie ogarniam tutaj Baśka piłeczka, więc taki prosty zestaw. Często pytacie o tą sukienkę, ja już dawno kupiłam, ale to jest z tej kolekcji ASOS zwykłej, basicowej, więc spróbuję ją Wam znaleźć, bo myślę, że ona powinna być. Bardzo ją lubię, jest mega wygodna. I co? Podsumowanie. Ogólnie lubię nagrywać Wam to pięć dni pięć stylizacji, tylko problem polega na tym, że ja zawsze rano lecę. Lecę, zadzieram kiece i lecę, dlatego że jest tak chaotycznie z rana zawsze. Światło z rana jest zawsze do dupy i tak się właśnie zastanawiam, czy... No na pewno będę musiała wcześniej wstawać i się wcześniej ogarnąć, ale czy chcecie, żebym pokazywała Wam tę stylizację do lustra, tak jak dotychczas? Czy pokazywać po prostu jakoś tak z dalej, e, naprzeciwko, naprzeciwko aparatu? Dlatego, że no to lustro jeszcze nie wisi. Mam nadzieję, że za niedługo zawiśnie tak w ogóle. Mm, ale tak, czy do lustra, czy nie do lustra, czy może nagrywać Wam po pracy, już na spokojnie, jak wracam. Kurczę, nie wiem. Tak czy siak cieszę się, że już wróciłam do biura e, i, i mogę po prostu się ubierać <laughs> i ogarniać, bo jednak to jest inaczej niż jak siedzimy w domu i nie musimy, a jak trzeba wyjść do ludzi, no to jest całkiem coś innego. Także takie filmy na pewno się będą pojawiać. Teraz y, przyszło nam lato, ale to lato jest takie w, w kratkę. Raz leje, raz zimno, raz jest upał. No także dzisiaj mieliśmy, także dzisiaj mamy trzydzieści stopni, więc jest upał. Ja nie mam letnich rzeczy. To jest problem. E, także kurczę, trochę mi brakuje rzeczy, więc może jakiś haul się pojawi. Teraz są wyprzedaże, więc może jeszcze pojadę do jakiegoś sklepu i coś kupię takiego, wiecie, dziennego jeszcze, bo lato, lato raz jest, raz go nie ma, ale jednak jest i potrafi zaskakiwać. Moje pytanie do Was, czy nagrywać do lustra, czy nie nagrywać do lustra. Problem jest taki, że ja nagrywam tym aparatem do vlogowania, tym co teraz trzymam, i on nie jest szerokokątny, więc nie będzie mnie całej pewnie widać i to jest taki właśnie dylemat, słuchajcie.
A rozkładać lustrzanki, oj, głośno, narzekam, nie narzekam, coś ogarnę. Chyba że wam nie przeszkadza ten format do lustra, tylko muszę je umyć, wiem. Także tyle. To by było na tyle. Dajcie znać, który outfit wam się najbardziej podobał. Mi osobiście chyba najbardziej się podobał pierwszy. Dżinsy, baletki, czarna płachta. Ale już się nie mogę doczekać tego, że jest lato i mogę pokombinować jeszcze z sukienkami, innymi letnimi rzeczami, także fajnie. Mam nadzieję, że te filmy będą się regularnie pojawiać. Także to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!